Bardzo udane, myślę. Szkoda mi troszeczkę, że nie obroniłam tych 5 złot z poprzedniego roku, ale mam 4 złota z Mistrzostw Polski. Myślę, że jest to super wynik. Także ja się bardzo z tego cieszę. Mam taki sportowy niedosyt, bo jednak szkoda mi tej Kanadyjki, ale no wiem, co się wydarzyło. Mało, przyznam, pływałam po tych Igrzyskach Olimpijskich i śmieszną anegdotką jest to, że jak byłam właśnie przed Mistrzostwami Polski na wodzie, to myślałam, że się po prostu utopię, bo nic mi nie wychodziło. Także myślę, że te 4 złotka to są takie fajne i jest się z czego cieszyć, szczególnie, że zaraz Puchary Świata. Cele na Puchary Świata. Mam bardzo dużo celów na Puchary Świata, to też zależy od konkurencji, bo chcę wystartować w 3 konkurencjach. No, nie ukrywam, że chciałabym troszeczkę pokazać taką troszeczkę jeszcze olimpijską formę na K1, ale też zależy mi na pozostałych konkurencjach i też chcę złapać troszeczkę takiego doświadczenia na tych pozostałych torach. Dawno tam nie byłam, wiem, że w następnych latach jakby będzie tam dużo fajnych imprez. Dlatego bardzo się cieszę, że mam możliwość w ogóle tam jechać i cele też mam takie troszeczkę, żeby odpocząć od mediów.